Marcin Romanowski łamie starą zasadę kruk krukowi oka nie wykole, albo mówiącą o tym, że lekarz lekarza za kraty nie wsadzi. Od 15 lipca nikt już nie powie, że Tusk czy Bodnar nie zrobił rozliczenia rządów PiSu. Liczyliście, pisowcy, na to, że nic wam się nie stanie? No cóż, ja liczyłem, że na pierwszy ogień pójdzie Ziobro albo Kaczyński, ale w sumie pan Marcin R., chociaż nie wiem, czy nie mogę mówić jeszcze Marcin Romanowski, ale nieważne, pan Marcin R. jest dobrym przykładem na to, że rozliczenia się zaczęły. Do kanonu rozliczeń wejdzie także nie kto inny jak Ryszard Czarnecki, który właśnie stracił poselski immunitet europarlamentarzysty. Ryszard Czarnecki, który pobił rekord przejazdu Punto Cabrio w zimę 1400 km, dzisiaj będzie mógł oczyścić swoje dobre imię, a jak to zrobi, opowiem wam na końcu tego materiału. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od mojego ulubieńca, Mariusza Goska, który pomylił plan ucieczki z planem aresztowania Prokuratury Krajowej. Nie wiem, czy prokuratura ma taki plan, ale my, Polacy, mamy plan, który nazywa się Cela Plus i może już niedługo pan Marzysz Gosek będzie po prostu Mariuszem G. Stacja Orlen. To na niej, według relacji medialnych, zatrzymać mieli się konwojujący księdza Michała O., tego od Salcesonu, a raczej tego od 100 milionów z Funduszu Sprawiedliwości. Rozmawiam z jedną z pań po zatankowaniu auta. Mówię, słynna stacja. Pan prezydent zatrzymywał się tutaj. Teraz sytuacja z księdzem O. Ciąg dalszy nastąpi. Panie Mariuszu, bardzo nieskładnie, nie wiem, czy pan jechał nachlany, czy może pod wpływem jakichś innych substancji, ale bardzo nieskładnie pan napisał. Może jest to wynik nieskalanej inteligencją głowy, ale tak czy siak, pisze pan historię, która za chwilę doprowadzi pana do tej samej miłej, finalnej, znaczy miłej dla nas, finalnej dla pana sytuacji, z którą dzisiaj boryka się nie kto inny jak pana kolega, pan Romanowski. Spokojnie, plan ucieczki pana Goska był prosty. Od Orlenu do Orlenu, byleby dojechać na Węgry. A na Węgrzech, już jak Obajtek przetarł szlaki, Orban krzywdy pisowcom zrobić nie da. Więc Obajtek przetarł szlaki, ukrywając się na Węgrzech. Gosek będzie szedł szlakiem Obajtka, żeby sprawiedliwość i prawo go nie dopadło. A skoro mówimy już o panu, no nie wiem, chyba Romanowskim jeszcze można mówić, bo chyba nie ma zarzutów jeszcze, dobra, nie będę ryzykował. Wiecie, o kogo chodzi, ja będę mówił o panu R. Skoro mówimy o panu R, nie mam na myśli Romana Giertycha, żeby była jasność, to można by powiedzieć, że pan R za światów kilkanaście godzin temu wysłał ostatniego tweeta, nie tweeta, ostatniego posta na portalu X. Für Deutschland ponad wszystko. Były pracownik Rosneft Deutschland, prezesem Orlenu Paliwa. Obajtek, przypadek.
No cóż, panie Romanowski, ja rozumiem, że pan już wiedział, że pan za chwilę pójdzie siedzieć i pan... Panie R, no muszę się nauczyć, bo cholera będę miał problem. No dobra, nieważne. Ja rozumiem, panie R, że pan już wiedział, że za kilka godzin pójdzie pan siedzieć i robił pan wszystko, żeby pokazać, że ten straszny, tragicznie straszny Donald Tusk z nikim innym jak Adamem Bodnarem politycznie chcą pana wsadzić. Można by dodać w tym momencie, mógłbym dodać panu otuchy, tak jak kiedyś dodawał tej otuchy nie kto inny jak pana wielki przyjaciel, który notabene chyba pana wpieprzył na całą tą minę, nie kto inny jak Zbigniew Ziobro.
Liczę na was! Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasów Trybunału Stanu.
No ale sprawa zaczyna się trochę komplikować, kiedy do akcji wchodzą psy gończe TV Republika.
Proszę Państwa, właśnie widzimy teraz, kto jest dowodzącym, kto jest dowodzącym, kto wydał rozkazy, kto wydał rozkazy, kto wydał rozkazy. Panie pośle, jest pan zaskoczony. Kto wydał rozkazy?
Po pierwsze, jak widzę, co robią te pseudodziennikarskie hieny z TV Republika, to jakoś widzę oczami wyobraźni, że policja będzie ich za chwilę oskarżać za utrudnianie wykonywania czynności. I to po pierwsze. Po drugie, kiedy słyszę, jak ten człowiek, znaczy ten pseudodziennikarzyna z TV Republiki każe, rozkazuje policjantom odpowiedzieć na jego pytania, kto kazał zrobić to, kto kazał zrobić tamto, kto jest dowódcą, kto to, kto tamto, kto siamto, to mi nasuwają się szybko odpowiedzi na te pytania. Po pierwsze, to Ziobro kazał Romanowskiemu łamać prawo. To Ziobro prowadził sprawy w Ministerstwie Sprawiedliwości tak, aby być czystym, a wkopać w to wszystko nie kogo innego jak pana Ery. I na koniec słyszymy, że jest to pokaz siły bodnarowców. No cóż, moim zdaniem, drodzy panowie, jest to pokaz siły prawa, które zaczyna egzekwować sprawiedliwość, a jeżeli jest to prawo egzekwowane dzięki Adamowi Bodnarowi, to nie zostaje nam nic innego, jak głośno klaskać i prosić o więcej. Oczywiście pan R. jeszcze kilkanaście godzin wcześniej był prawie pewny, że nic mu się nie stanie, że opatrzność nad nim czuwa, gdyż nie kto inny jak sam Tadek z Torunia, szef wszystkich szefów, Tadeusz Rydzyk z Torunia, kazał się wszystkim modlić za jego opatrzność. Zanim pokażę wam materiał o Rydzyku, to pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, polajkujcie film i skomentujcie go. Proszę was o tę akcję teraz, bo za chwilę jak zobaczycie, co się działo w otoczeniu Tadeusza Rydzyka, to możecie pójść po prostu zwymiotować.
Poseł Marcin jaki? Romanowski. A modlicie się za niego?
A czy modlicie się za niego? To trzeba mocniej, dobrze? Bo widzicie, co się dzieje. Właśnie tutaj z tych, co widzę, to chcą skazać i odebrali immunitet panu wiceministrowi Wojsiowi, tak, patrzę tutaj, panu ministrowi Romanowskiemu, panu ministrowi Błaszczakowi.
Romanowskiemu, Błaszczakowi.
Zobaczcie, teraz
W całą sprawę pana R włączają się jego koledzy, którzy usilnie starają się zamieszać w pisowskim garze kłamstwa i przestępstwa. Starają się wzbudzić w Polakach wrażenie, że ich kolega R może i kradł, może i przekraczał granice prawa, ale wszystko robił dlatego, że miał jeszcze drugi immunitet w kieszeni i Bodnar nie powinien go aresztować, wiedząc, że taki immunitet, taka karta monopolii z wyjścia z więzienia jest u pana R w kieszeni. Pan Wójcik, kolega pana R, pisze: mamy do czynienia z amatorszczyzną. Prokuratura Krajowa zatrzymuje R, który tak się składa, jest chroniony drugim immunitetem jako członek delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Ten drugi immunitet nie został zdjęty i musi być wypuszczony. No i co do zasady, Wójcik jak zwykle kłamie, bo mówi o kawałku rzeczywistości, mówi, że biją kogoś, ale nie mówi gdzie i dlaczego. Mówi, że coś tam ten pan R ma, ale nie tłumaczy, co to jest. Onet przychodzi na ratunek i tłumaczy w krótkich, żołnierskich słowach, o co tak naprawdę chodzi z tym pseudoimmunitem, który pan R ma niby w swojej kieszeni. Mamy tu na myśli porozumienie Rady Europy w sprawie przywilejów i immunitetów Rady Europy z 1949 roku. Stanowi ono, że immunitet obowiązują wyłącznie podczas trwania sesji Parlament Rady Europy oraz podczas podróży na taką sesję lub powrotu z niej. Poza tym immunitet jest nieaktywny, zaznacza szef RNA. Jeżeli dla kogoś jest jeszcze to niezrozumiałe, to co Onet wytłumaczył, to ja powiem jeszcze prościej. Jeżeli Rada Europy wysyła swojego członka w delegację, to immunitet działa w trakcie docierania do miejsca tej delegacji, w trakcie trwania delegacji, jak i w trakcie powrotu z tej delegacji. Czyli jeżeli ten członek jest wysyłany w delegację do Pernambuco albo do San Escobar, to od momentu, kiedy dostaje zlecenie wyjazdu do San Escobar, do momentu powrotu do domu jest on objęty immunitetem, żeby w tym San Escobar nic mu się nie stało, żeby nikt go tam nie aresztował, bo ma immunitet. Ale jak siedzi w domu i pierdzi w stołek, czekając, aż ABW do niego wparuje, tak jak to miało miejsce tutaj,
Proszę, bierz, bierz go. Bierz.
Sytuacja. Doszło tutaj również do...
To w tym momencie immunitet nie działa. Oczywiście na ratunek przychodzą nie tylko wierni ziomkowie z Solidarnej, suwerennej Polski, ale także ten, który był obrażany i wyzywany od miękiszonów. Mateusz Morawiecki na swoim Twitterze pisze: Zatrzymanie Marcina Romanowskiego to działanie stricte polityczne, które zasługuje na pogardę. To próba zastraszenia opozycji obliczona tylko i wyłącznie na atak wycelowany w przeciwników politycznych obecnej władzy. Nie ma tu mowy o jakiejkolwiek trosce o prawdę czy działanie dla dobra Polski i Polaków. Chodzi tylko, dobra, nie będę czytał tego dalej, widzicie ten post tutaj, bo jest to takie pieprzenie głupot, że aż mi naprawdę zaczynam się źle czuć. Gdybyśmy jednak założyli, że Mateusz Morawiecki ma trochę racji, to Mateusz Morawiecki zapomniał, że nie udało im się uchwalić prawa bezkarność plus. Bezkarność plus. Dwa razy próbowali uchwalić ustawę, która miała ściągać z nich odpowiedzialność za wszystkie przekręty. Ustawę, która miała spowodować, że będą nietykalni nawet po tym, jak stracą władzę. Co więcej, ze względu, że nie udało im się te ustawy przeprowadzić, to dzisiaj prawo jest egzekwowane, a sprawiedliwość dopada wszystkich. Jest tylko jedna rzecz, drodzy panowie. Pamiętajcie, jeżeli nic złego nie zrobiliście, to sąd was uniewinni. Niewinni nie mają się czego obawiać. Aha, i pamiętajcie, że więzienie to nie sanatorium, także pamiętajcie. Oczywiście mamy dziesiątki tysięcy komentarzy, które chronią pana R., ale także tych komentarzy, które pokazują, co myślą na temat całej sprawy wolni, niezależni Polacy. Uczciwi nie mają czego się bać. To, co wybitny prawnik R. robił w piątek w prokuraturze, prosząc o to, aby go zamknęli jeszcze przed weekendem. Zapomniał, że ma immunitet? Nie, Mati. To jest prawo i sprawiedliwość. Coś, czego się boicie jak diabeł święconej wody. Tych komentarzy, tak jak powiedziałem, są dziesiątki tysięcy. Ja wam przytoczyłem tylko te najciekawsze. No, jakby nie było, jaki by polityk nie był, to Patryk Jaki, który coraz częściej jest pokazywany jako kandydat Zjednoczonej Prawicy na przyszłego prezydenta Polski, musi, ale no musi, bo się chłop udusi, powiedzieć coś, co zamiesza jeszcze bardziej w pisowskim, betonowym elektoracie.
Oni potrafili, proszę Państwa, razem z Tuskiem i Platformą Obywatelską rozpętać wojnę na całą Europę, na cały świat, upokarzając Polskę, mówiąc o tym, że polityk nie powinien mieć wpływu na sędziów. I to mówił polityk opozycji.
Natomiast polityk koalicji rządzącej, Adam Bodnar, przeprowadza właśnie bezprecedensowy zamach na niezawisłość sędziowską.
Tak jak powiedziałem, Patryk Jaki musi coś zrobić, żeby jeszcze się wybić na pisowskiej trampolinie do kandydatów do urzędu prezydenta, znaczy kandydatów na kandydata na prezydenta. Patryk Jaki atakuje Donalda Tuska. Patryk Jaki próbuje pokazać, że Bodnar robi coś niezgodnie z prawem. Ale szanowny panie Patryku Jaki, który jest pan europosłem i jest pan prawnikiem, ja zadam tylko kilka pytań, na które odpowiedzi wszyscy znają. Oczywiście, jeżeli wy, moi widzowie, nie znacie odpowiedzi, ale nie zakładam nawet tak, bo wy na pewno znacie odpowiedzi. Napiszcie mi odpowiedzi na te kilka pytań, które teraz chciałbym zadać panu Patrykowi Jakiemu. Kto połączył funkcję ministra sprawiedliwości z funkcją prokuratora generalnego za czasów PiSu? Kto upolitycznił KRS tak, że jednoosobowo miał wpływ nie tylko na funkcjonowanie, ale także na obsadzanie sędziów w tym KRS-ie? Kto faksem, tak kurwa mać faksem, zwalniał prezesów sądów rejonowych i okręgowych w całej Polsce? Kto wstawiał na stanowiska prezesów swoje koleżanki, które po 50 razy nie były w stanie zdać egzaminu sędziowskiego? Tych pytań na kto odpowiadających Ziobro jest o 100 razy więcej niż wam się wydaje. Ja tylko mówię, panie Patryku Jaki, to wy zmieniliście tak prawo, że dzisiaj ono wam nie pasuje. Co więcej, to wy zabetonowaliście tak prawo, że Duda dzisiaj nie podpisze ustawy zmieniającej to prawo, więc nie miejcie pretensji do Bodnara, który korzysta z prawa, które wy sami uchwaliliście. Na jedno pytanie można odpowiedzieć inaczej niż Ziobro, można odpowiedzieć Duda. Kto nie podpisze ustawy zmieniającej prawo tak, aby było ono znów rozsądne, a nie służyło Kaczyńskiemu i Dudzie? No, nie podpisze tego Duda. A więc, Patryczku kochany, przestań płakać, że ktoś wykorzystuje prawo, które ty sam ze swoimi kolegami uchwaliłeś. Zachowujesz się, jakby ktoś zabrał ci lizaka i obwiniasz cały świat za to, że sam tak naprawdę dałeś mu do ręki tego lizaka. Przestań zachowywać się jak pierdoła albo miękiszon i stań się po prostu prawdziwym pisowskim guru walki o Prawo i Sprawiedliwość, chciałem powiedzieć, ale cholera, przestaje to mieć sens. Wy, moi widzowie, na pewno nie jesteście pierdołami, bo ja widzę waszą aktywność, za którą wam bardzo, bardzo dziękuję. Kanał, który prowadzę od ponad 2 lat, rozrasta się i dociera coraz to do nowych kręgów ludzi. To dzięki wam mogę codziennie, praktycznie codziennie wystawiać nowy materiał, a także jeździć po świecie i pokazywać wam ciekawe polityczne cywilizacje świata. Dlatego już dzisiaj zapraszam Was nie tylko do komentowania, subskrybowania i lajkowania moich materiałów. Dzisiaj już Was zapraszam do grona moich aktywnych wspierających, osób, które wspierają kanał, a także osób, które wspierają ten kanał finansowo. Link do wsparcia, finansowego wsparcia tego kanału znajdziecie tutaj, a ja w podziękowaniu za wasze wsparcie i za to, że jest już was prawie 50, obiecuję, że raz na 2 tygodnie pojawi się materiał tylko i wyłącznie dla wspierających drugiego poziomu wspierających ten kanał. Będzie to materiał mający na celu pokazanie wam pięknych terenów i pierwszy materiał pojawi się z Singapuru. Piękny Singapur, który ma naprawdę dużo ciekawych obostrzeń politycznych, o czym nigdzie indziej się nie dowiecie, tylko na drugim poziomie wspierania mojego kanału. A teraz przejdźmy do Ryszarda Punto Czarneckiego, człowieka o wielu talentach, o bardzo wielu możliwościach fizycznych się okazuje, bo moim zdaniem Ryszard Czarnecki zrobił coś, czego nawet by nie zrobił patec wariatec. Człowiek, który wchodzi na K2, człowiek, który robi naprawdę ekstremalne rzeczy, moim zdaniem nie podjąłby się tego, aby kilkaset, no kilkadziesiąt razy w zimie przejechać ze złomowanym Punto kabrioletem z zadupia Polski do centrum, no w sumie do jądra europejskiej demokracji. Ten jego ekstremalny wyczyn został niestety obnażony przez OLAF, czyli Europejski Urząd do Walki z Malwersacjami, z wyłudzeniami. Rysiek przez lata nie mógł oczyścić swojego dobrego imienia, bo akta zginęły gdzieś w garażu pana Ziarkiewicza. No to Ryszard, spokojnie, już od dzisiaj będziesz mógł czyścić, znaczy nie czyścić, oczyścić swoje imię, bo jak donosi radio RMF, od jutra, czyli w sumie dla nas od dzisiaj, prokuratura będzie traktować Ryszarda Czarneckiego jak każdego innego obywatela. Usłyszał w prokuraturze reporter RMF FM. Jak mówią śledczy, we wtorek były eurodeputowany przestanie być objęty ochroną immunitetową, dlatego sprawa nieprawidłowości przy rozliczaniu wyjazdów służbowych polityka ruszy z kopyta. Kilka tygodni temu Ryszard Czarnecki mówił, że on to w sumie nawet się cieszy, że jego sprawa się znalazła i że będzie mógł wyjaśnić to wszystko i tak naprawdę będzie mógł oczyścić swoje imię. Ryszard Czarnecki też mówi, że w sumie co do zasady to sprawy nie ma, bo przecież on oddał te pieniądze, o które Olaf go oskarżał. To był tam niecały 1 000 000 złotych, no bidulka oddał bańkę i cóż by się stało? No przecież jak złodziej ukradł 1 000 000 złotych, ale go oddał, To czy dalej jest złodziejem, czy już jest, że tak powiem, czystym człowiekiem? No nie. Jeżeli złodziej oddał 1 000 000 złotych, przez lata Olaf go ścigał o to, że przekroczył, że dopuścił się takiego wyłudzenia. I po latach Rysiek mówi, dobra, kurwa mać, oddam wam tą kasę. Rysiek oddał tą kasę, to czy Rysiek jest dalej złodziejem, czy nie? Napiszcie mi w komentarzu, bo może ktoś z was jest prawnikiem. Czy Ryszard, który najpierw podpieprzył 1 000 000 złotych, a później go oddał, przyciśnięty do muru oczywiście, to jest złodziejem, czy nie jest złodziejem? Bo moim zdaniem jest złodziejem, który po prostu oddał to, co ukradł. Prokuratura, co ciekawe, ma już jasny plan. Jak czytamy dalej na stronach RMF FM, o tym, że Ryszard Czarnecki usłyszy zarzuty, mówił w piątek w porannej rozmowie w RMF FM prokurator krajowy Dariusz Korneluk. Prowadzący nawet mają już schemat tego, co i kiedy będą dalej robić. Postawienie zarzutów w sprawie tak zwanych kilometrówek, czyli rozliczenia za przejazdy służbowe. Jak mówił pan prokurator krajowy, ja nawet doprecyzuję, będzie miał postawione zarzuty i prokurator już zaplanował tego rodzaju czynności, mówi Korneluk. Tak czy siak, zapowiada się bardzo ciekawy tydzień. Po pierwsze mamy pana R, po drugie pana Ryszarda jeszcze Czarneckiego, ale jak wy oglądacie ten materiał, to może już być Ryszard Czy. Dlaczego? Dlatego, że mogą być już mu zarzuty postawione, ale jeszcze nie są. Jak to nagrywam, jest to jeszcze Ryszard Czarnecki. Także mamy pana R, który poszedł siedzieć, mamy pana Ryszarda Czarneckiego, który zgodnie z tym, co mówi prokurator krajowy w RMF FM, nie jest planowane jego aresztowanie, jest planowane jego zaproszenie na wyjaśnienie całej tej sprawy. Więc ten tydzień będzie bardzo ciekawy, a ja planuję na ten tydzień jeszcze jedną niespodziankę. Od kilku miesięcy nie robiłem live'a, więc dzisiaj zapowiadam, sobota, godzina jeszcze nie wiem która, ale sobota 20 lipca, godzina do ustalenia, tak jak mówię z wami, będzie mój live. Jeżeli chcecie przyjść na mojego live'a, albo inaczej, jeżeli planujecie być na moim live'ie, to proszę napiszcie mi w komentarzu live i godzinę, na przykład live 10:00, live 14:00. Wtedy będę wiedział, która godzina jest dla was najistotniejsza w zakresie mojego live'a. Dzisiaj już wam bardzo dziękuję i widzimy się jutro oraz na live'ie w sobotę 20 lipca. Nara, pa!